Czytam książki. Witajcie, drodzy widzowie. Mam w ręku dzisiaj książkę, której autorem jest doktor Christian Steiner, a jej tłumaczem jest Roman Nacht. Dlaczego Roman Nacht, to rozpoznacie po tytule. Tytuł książki Plagi dwudziestego pierwszego wieku, kryzys środowiskowy a zdrowie, rozwiązania holopatyczne. Przeczytam krótką notkę, którą właśnie na tylnej okładce książki napisał Roman Nacht. W dzisiejszych czasach mnożą się przewlekłe choroby, które są trudne do wyleczenia. Przyczyną tej oporności na leczenie są blokady w systemie regulacyjnym wywoływane przez złożony pakiet wielu czynników, takich jak zanieczyszczenie środowiska, e-smog czy stres psychiczny. I dalej pisze o tym, kim jest austriacki lekarz doktor Christian Steiner. Opisuje on, że on właśnie skoncentrował się na rozmaitych metodach leczenia komplementarnego, takich jak homeopatia, fitoterapia, akupunktura, elektroakupunktura doktora Wola czy biorezonans. Wzbogacił to wszystko przez liczne badania swoich pacjentów, ale też przeszedł wiele szkoleń. Czuł, że sama medycyna akademicka nie jest w stanie dziś pomóc człowiekowi, szczególnie jeśli chodzi o postępowanie w przypadku schorzeń chronicznych i blokad energetycznych. Ja wybrałem sobie i właściwie nie rozdział nawet, zacząłem od środka jednego z konkretnych rozdziałów i spodziewam się, że będę czytał tę książkę dwa razy, ale chciałem zacząć od takiego podrozdziału Bajt nie równa się bajtowi. No i pozwólcie mi, że zacznę czytać. Bajt nie równa się bajtowi. W społeczeństwie informacyjnym przyzwyczailiśmy się do kwalifikowania informacji. To znaczy, że gdy ściągnęliśmy z internetu jakąś określoną ilość gigabajtów informacyjnych, programów, filmów, M P trzy, dokumentów i tak dalej, to nasz twardy dysk zostaje zapełniony. Przy czym wybór nowego twardego dysku w takiej sytuacji uzależniamy od jego pojemności, a nie od wartości przechowywanych na nich danych. Co obchodzi takie medium, jakim jest twardy dysk, jakiego rodzaju informacje na nim się przechowuje, et cetera. Czy to są nasze listy miłosne, czy gry komputerowe, które ściągnęliśmy od naszego najlepszego przyjaciela bez jego wiedzy?
Te dane mają znaczenie tylko dla ich posiadacza. Z całą pewnością te miłosne listy upamiętniające niezapomniane chwile z ukochaną osobą, nawet jeśli zawierają tylko kilka kilobajtów, mają dla nas o wiele większe znaczenie niż setki gigabajtów komputerowych gier albo nudnej korespondencji. Naszą dzisiejszą technologię informacyjną cechuje między innymi to, że nie istnieje żadna miara tego rodzaju wartości. A jednak wielu z Państwa już zdało sobie sprawę z faktu, że uczucia takie jak miłość, nienawiść, rozpoznanie są najważniejszymi czynnikami decydującymi o wartości informacji. Dzięki temu rozpoznaniu możemy teraz sformułować jeszcze wyraźniejszą formułę Gödela odnośnie hordy małp. Małpy są zdolne tylko rudymentarnie rozpoznawać miłość albo nienawiść i z tej przyczyny nie są w stanie tchnąć w informację wewnętrznych wartości, o ile w ogóle są w stanie takowe stworzyć. Wartości, które podniosłyby poziom przekazywanej informacji. Tu znowu odnosi się to do sztormów Dawkinsa, z tym, że już o wiele wyraźniej. Konkluzja. Nie tylko z powodów statystycznych, lecz ze względów fundamentalnych ewolucja nie może przebiegać przypadkowo albo tylko w drobnej mierze. Wnioski. To, co już w przypadku molekularnych hipercykli było niemożliwe, jest w ewolucji złożonych istot żywych składających się z miliardów komórek i w końcu w przypadku człowieka, posiadacza najbardziej złożonego kawałka materii, czyli mózgu, całkowicie nie do pomyślenia. Zarówno obliczenia prawdopodobieństwa, jak i formuła Gödela, prawo o konieczności istnienia wewnętrznej wartości niesionej przez informację, wskazują na absurdalność neodarwinistycznego wyobrażenia o przypadkowej możliwości powstawania złożonej informacji. Przypadkowa ewolucja zaczynająca się od najprymitywniejszej archeobakterii poprzez roślinnego jednokomórkowca, wielokomórkowca, mech, sploty, trawy, krzewy, drzewa, zwierzę jednokomórkowe i wielokomórkowe, mięczaki, insekty, ryby, gady, ptaki, ssaki naczelne, aż do człowieka, jest po prostu niemożliwe. Istnieją i muszą być obecne nadrzędne pola sił niosące informacje wywodzące się z wyższych wymiarów, umożliwiające celowy, sensowny rozwój podporządkowywanych struktur komórkowych, struktur życia każdego gatunku. Czego mogą nauczyć się biolodzy na lekcjach współczesnej fizyki?
W okresie średniowiecza wierzyliśmy, że siły spoza czasu i przestrzeni decydują o naszym życiu. Dzięki Bogu biolodzy i medycy zaprzeczyli tej wierze w duchy i właśnie temu ograniczeniu się i skupieniu tylko na materii w przestrzeni i czasie zawdzięczają wszystkie swoje sukcesy. Fizyka, macierz wszystkich nauk przyrodniczych, już dość dawno posunęła się o krok do przodu. Na tym polu znów wierzy się w istnienie sił działających spoza czasu i przestrzeni, a nawet się je oblicza. Decydują tu w większej mierze prawa mechaniki ustanowione na bazie matematycznych obliczeń przez Isaaca Newtona w siedemnastym stuleciu. Tym samym stało się możliwe dokładne przepowiadanie nadchodzącego stanu rzeczy na podstawie poprzedniego stanu, czyli ruchu ciał niebieskich, powstawanie samochodu albo innej maszyny. Stąd wywodzi się determinizm twierdzący, że wszechświat działa przewidywalnie jak zegar. Zresztą nie tylko kosmos jest przewidywalny, także człowiek jest maszyną poddaną mechanistycznym i biochemicznym prawom. Co to wszystkiego ma wspólnego ze współczesną medycyną? To wręcz zadziwiające, ale prawie wszystko, ponieważ dzisiejsza fizyka wprawdzie uznała już dość dawno mechanikę Newtona, a tym samym powstały na jej bazie mechanistyczny światopogląd za wypadek szczególny, dzięki któremu można w przybliżeniu opisać rzeczywistość, to jednak nowoczesna biologia i medycyna nadal skostniale trzymają się materializmu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Bowiem credo współczesnych biomaterialistów brzmi: każda komórka działa automatycznie zgodnie z kodem, który przypadkowo powstał w procesie ewolucji. Stąd wynika, że ewolucja podporządkowana jest wyłącznie prawom biochemii i mechaniki. W rezultacie mamy człowieka. Stąd wynika, że człowiek może zostać zreperowany tylko w oparciu o biochemię, farmacja oraz dzięki mechanicznej interwencji, operacja i trening. Jednak teoria kwantów zmienia wszystko. Fizyka kwantowa od lat dwudziestych dwudziestego wieku udowadnia, że w przestrzeni atomowej według zasady nieoznaczalności Heisenberga nie ma miejsca na determinizm. Tu po prostu nie może on istnieć. Ten fakt nie przeszkadza jednak biomaterialistom, którzy od samego początku twierdzili i nadal twierdzą, że za rozwojem życia ukrywa się zwykły przypadek i że dzięki selekcji obserwujemy pewne rezultaty tego przypadkowego procesu.
Poza tym życie to czysta biochemia, jaka ze światem kwantowym ma bardzo mało wspólnego. Wszechświat jest żywym organizmem, jest całością. Na tę całość, na makrokosmos składają się wszystkie układy uzupełniające się wzajemnie, tak jak to odzwierciedla mikrokosmos, ludzkie ciało. Tendencja biomaterialistów do odseparowania się od reszty stworzenia świadczy o ich ograniczeniu i sprowadzaniu ludzkości na manowce w celu stworzenia ich własnego, swoistego kosmosu działającego na ich zasadach, w którym to oni będą władać zaprogramowanymi przez nich ludzkimi umysłami. Już dziś Dawkins nazywany jest papieżem ateistów. Twierdzeniu, że świat biochemii ma tak mało wspólnego ze światem kwantowym, można z łatwością zaprzeczyć. Prawie wszystkie istotne procesy komórkowe przebiegają w poszczególnych makromolekułach, przy czym nawet najdrobniejsze zmiany decydują o interpretacji genu, jak i o tym, czy można w ogóle odczytać odpowiednie fragmenty za pomocą odpowiednich enzymów z D N A. Dlatego fizyka kwantowa z całą pewnością odgrywa bardzo ważną, ba, decydującą rolę dla owych zwykłych reakcji komórkowych. Kwestia, czy za światem kwantowym znajduje się zwykły przypadek, czy też dbająca o porządek siła, wywodzi się bezpośrednio z pytania, czy istnieje energia życia, czy też nie. Mimo iż wszystkie wydarzenia na planie kwantowym wyglądają na przypadkowe, dokonano eksperymentów, które udowodniły, że także poszczególne cząsteczki posłuszne są nadrzędnym wzorom informacyjnym. Eksperymenty, które korpuskularno-falowy dualizm doprowadzają do maksimum. Foton na kliszy fotograficznej ukazuje się jako punkt. Ten sam foton jednak przepuszczony przez podwójną szczelinę tworzy obraz dyfrakcyjny. Zgodnie ze stosowanym obecnie tłumaczeniem fizycznym, foton ten przechodzi przez obie szczeliny równocześnie, interferując sam ze sobą. To, czy foton ukazuje się jako fala, czy jako cząsteczka, nie jest z góry ustanowione. To osoba eksperymentująca decyduje o tym, wybierając promień albo podwójną szczelinę. Jeśli na drodze promień światła napotyka na podwójną szczelinę, wówczas foton po prostu wie, że oczekuje się od niego, aby objawił się jako fala. Jeśli nie, to foton odgrywa rolę cząsteczki. Foton trzyma się tej decyzji nawet wtedy, gdy zmuszany jest do absolutnie absurdalnej roli.
Eksperymenty ze splątanymi właściwościami cząsteczek wprowadzone przez Erwina Schrödingera, pojęcie stanu poplątania jest według Alberta Einsteina upiornym, zdalnym efektem wywoływanym przez cząsteczki, które są ze sobą tak ciasno powiązane, że mimo dowolnej odległości każda z nich, nie tracąc czasu, wprowadza się w stan pozostałych. Na przykład w pewnych określonych warunkach powstają pary elektronów, które rozpadają się, skręcając się w odwrotnym kierunku. Gdy odwracamy skręt elektronu w drugim kierunku, można zaobserwować odkręcanie się w tym samym kierunku, występujące samo od siebie, u partnera danego elektronu i to niezależnie od tego, jak daleko on się w danym momencie znajduje. Podobnie w stanie splątania większej ilości cząsteczek ich zlokalizowanie jest niemożliwe. Stan jednej cząsteczki przenoszony jest niezauważalnie na inne. Zgodnie z konsensusem panującym wśród fizyków, anulowana zostaje także rzeczywistość, ponieważ ani jedna cząsteczka nie może być mierzona oddzielnie, lecz pojmowany jest tylko stan wszystkich cząsteczek jako całości. Jak możemy wyjaśnić te surrealistyczne wydarzenia? Zgodnie z dziś już zaakceptowaną kopenhaską interpretacją mechaniki kwantowej, mowa tu o właściwościach materii, które, jak już wspomniano, wyglądają na zagadkowe tylko w pojedynczych przypadkach. Jednak dzięki statystyce dotyczącej ich większej ilości zagadkowość ta znika. Można bowiem metodami statystycznymi ją całkowicie wyeliminować. Ten sposób myślenia jest niezwykle pragmatyczny i z tej przyczyny utrzymuje się w fizyce jako standard już dziesiątki lat. Oczywiście taki model myślenia wykazuje się słabością. Wprawdzie dokładnie opisuje sytuację, jednak jej nie wyjaśnia. Tak jak w przypadku komórki osiągnęliśmy punkt, w którym stwierdzamy, że choćby z punktu widzenia logiki należy przyjąć istnienie nadrzędnych, informatywnie działających sił sterujących zagadką kwantową z wymiarów znajdujących się poza przestrzenią i czasem, niż nadal trzymać się kurczowo tylko materialnych właściwości materii. Jak bowiem jedna cząstka może według swego upodobania zmieniać przestrzeń, czas i przyczynowość, czyli wpływać na prawo przyczyny i skutku akcji i reakcji w przestrzeni i czasie, jeśli nie dzięki sile spoza przestrzeni i czasu? Zmiana paradygmatu w fizyce.
Inaczej niż w sferze biologii, liczni, i to najwyższej klasy, fizycy rezygnują z fiksacji na samej materii w przestrzeni i w czasie, a koncentrują się coraz intensywniej na siłach oddziałujących na czas i przestrzeń. Uczeni bowiem nie są w stanie zrozumieć wielu efektów kwantowych, na przykład stanu poplątania, tylko na samej podstawie obliczeń matematycznych i potrzebują dodatkowo podeprzeć się teorią względności Einsteina. Ta jednak, na nieszczęście, jest całkowicie rozbieżna z fizyką kwantową. Jednak tylko tak długo, jak długo pojmujemy czterowymiarowy przestrzenio-czas naszego doświadczenia w sposób, w jaki nam go opisano. W jedenastu wymiarach tak zwanej teorii strun, w jej ostatniej formie, tak zwana M-teoria, udaje się już połączyć wiele dziedzin fizyki kwantowej z teorią względności. Co ważniejsze, obecny standardowy model jest czymś w rodzaju szachownicy pól różnych formuł pasujących do różnych stanów rzeczywistości. Fizyka jednak od początku poszukiwała teorii wyjaśniającej wszystko. M-teoria mogłaby spełnić tę rolę. Coraz więcej fizyków wierzy, że za pomocą owych jedenastu wymiarów można wyjaśnić w zgodny sposób działanie czterech podstawowych sił kosmosu, a tym samym teoria ta stanie się formułą świata, to znaczy teorią zjednoczonych pól, z której to można wyprowadzić wszystkie znane fizyczne siły, prawa i cząsteczki. Co to oznacza? To oznacza koniec materializmu w fizyce, bowiem znani fizycy przyznają, opierając się na bazie matematycznego modelu jedenastu wymiarów M-teorii, że pojmują właściwości materii tylko dzięki pośrednictwu transprzestrzennych wymiarów. Krytycy M-teorii często pytają, dlaczego nie możemy tych jedenastu wymiarów zobaczyć. Słynny fizyk Burkhard Heim swoją jednolitą teorią pola składa wiarygodne wyjaśnienie tej kwestii. Owe wyższe wymiary nie mają dla nas znaczenia strukturalnego, lecz znaczenie informacyjne. Są one poniekąd tylko nosicielami planu zagadkowego zachowywania się kwantów. Podobnie ma się rzecz z D V D. Część niosąca strukturę to płyta poliwinylowa, którą widzimy. Wyższy wymiar D V D część to część niosąca informację, to znaczy ta część, na której przechowywany jest film, jest od zewnątrz niewykrywalna.
Informacji nie można zważyć, wymierzyć i tym podobne, ponieważ informacje niesione przez wyższe wymiary przecinają się z przestrzenią i czasem, niby wnikają ku dołowi. Powstają wzory prawdopodobieństwa kierujące materialną manifestacją, przejawem tych informacji jako falami, cząsteczkami elementarnymi. Te wzory prawdopodobieństwa symulują zachowania fal cząsteczek, jak to opisuje fizyka kwantowa, która widzi tylko ich sposób zachowywania się w przestrzeni i w czasie, lecz nie widzi niosących informacji wymiarów poza tym fenomenem. Czy biologia może uczyć się od współczesnej fizyki? Widzimy, że dla fizyki transprzestrzenne siły nie stanowią problemu i często się o nich dyskutuje, a nawet należą do ulubionych przy tworzeniu jednolitej formuły świata. Faktycznie możemy te wyższe wymiary nowoczesnej fizyki interpretować jako nadrzędne, niosące informacje fale, które w punkcie przecięcia z przestrzenią tworzą zarówno czas, jak i wartość czasową dla danego wydarzenia. W jakiej mierze ten model świata przewyższa dzisiejszy standardowy model myślenia, pokazuje fakt, że po raz pierwszy fizycy są w stanie, przynajmniej częściowo, połączyć ze sobą do tej pory rzekomo niepasujące do siebie bloki, a mianowicie teorię kwantów z teorią względności. Z tej oto przyczyny coraz więcej fizyków rezygnuje z materializmu, biorąc pod uwagę fakt, że materializm, jak każdy izm, zawęża rzeczywistość tylko do czasu i przestrzeni. Biologia i medycyna nie potrafią wyjaśnić, jak to się dzieje, że miliardy absolutnie nieprawdopodobnych, biochemicznych, składających się na proces życiowy reakcji przebiegają mimo to bez zarzutu. Nie potrafią też wyjaśnić, jak miliardy mutacji i pośrednich procesów przebiegających w ramach czasowych przemieniły archeobakterię w człowieka. Niosące informacje pola sił wyższych wymiarów, które mogłyby nadać właściwy kształt prawdopodobieństwu przebiegania niemożliwych procesów w przestrzeni i w czasie, mogłyby także wyeliminować skrajne nieprawdopodobieństwa, na które chorują biologia rozwoju, genetyka, dzisiejsza biologia i medycyna. Wszystkie te informacje nie docierają do biologów, którzy nadal trzymają się czysto mechanistycznej zasady, na jakiej opierano się w dziewiętnastym stuleciu. Człowiek powstał dzięki mechanice i chemii. Kropka. Kto życzy sobie zmiany paradygmatu? Sukces metody materialistycznej.
Nauki przyrodnicze wywodzące się z biologii zawdzięczają niewątpliwie swój odniesiony sukces materialistycznemu kierunkowi myślenia pozytywizmu. To, czego nie można zmierzyć i obliczyć, po prostu nie istnieje. Takie nastawienie zostało połączone z innym. Fakty, a więc rozpoznane prawa natury, można tylko wtedy brać pod uwagę i łączyć je z teorią, gdy te mogą zostać potwierdzone przez niezależnych kolegów po fachu. Metodyka ta wydała z siebie technikę, na której dziś opiera się cały nasz styl życia i dlatego powinniśmy sobie uświadomić, że każdy z nas żyje dziś na o wiele wyższym poziomie, choć tylko z medycznego punktu widzenia, niż średniowieczna szlachta. Cena sukcesu. Odniesienie jednak tak wielkiego sukcesu zaślepia. Globalne zniszczenie naszej przestrzeni życiowej właśnie przez technologię jest spowodowane tym, że technologia widzi przyrodę tak, jak i człowieka, jako produkty bezdusznych, biochemicznych i fizycznych procesów. Zniszczyć kawałek materii jest czymś całkiem innym niż szkodzić żywej przyrodzie, istotom żywym, które posiadają, nawet jeśli prymitywną, świadomość i taką samą duszę i dlatego przeważnie nie mogą obronić się przed ludzkim atakiem. Lecz sami również płacimy za ten sukces, ponieważ to my stanowimy ostatnie ogniwo łańcucha pokarmowego, absorbujemy w siebie wszystkie toksyny pochodzące z rolnictwa, jak i te tworzone przez przemysł, zaś te nagromadziły się na różnych płaszczyznach naszego biotopu, naszego środowiska. Dzięki naszemu standardowi umieramy wprawdzie w podeszłym wieku, jednak z powodu zanieczyszczenia otoczenia cierpimy z powodu chronicznych schorzeń. Wprawdzie współczesna medycyna oferuje godną uwagi pomoc w nagłych wypadkach, jak również dokonuje skomplikowanych operacji, to jednak w obliczu chorób chronicznych w większości wypadków jest bezradna. Następstwa naszego stylu życia można by z pewnością zredukować do minimum dzięki syntezie medycyny konwencjonalnej z medycyną alternatywną, a może nawet całkiem im zapobiegać. Ale także i tu ów materialistyczny światopogląd stoi na drodze, nie zgadzając się na to, żeby kasy chorych płaciły za komplementarne zabiegi, mimo iż większość pacjentów tego sobie życzy i mimo tego, że przeprowadzone badania wykazują, że pacjenci w wielu wypadkach o wiele lepiej zareagowali na leczenie środkami homeopatycznymi lub za pomocą akupunktury niż metodami konwencjonalnej medycyny.
Za takie zaślepienie płacimy życiem pacjentów, którzy ucierpieli z powodu efektów ubocznych wywołanych lekarstwami, a nawet zmarli. Leki, gdyby współpracowano z alternatywną medycyną, nie zaszkodziłyby aż w takiej mierze lub nawet nie musiałyby zostać użyte. Fakt, iż dodatkowo wielu pacjentów medycyny konwencjonalnej czuje się tylko numerami aparatu w porównaniu z tym, co wyżej wspomniano, traci na znaczeniu. Jak widzicie Państwo, także i tu nie prowadzi się akademickiej dyskusji. Pytanie, czy życie jest czymś więcej niż tylko zbiorem protein i złożonych biochemicznych procesów, stanowi dla nas i dla naszych dzieci kwestię przetrwania. Coraz więcej ludzi płaci swoim zdrowiem za rosnące zanieczyszczenie środowiska i zmiany klimatyczne, w konsekwencji czego skazani są na łaskę i niełaskę często bezdusznej medycyny konwencjonalnej. Tak oto istniejąca problematyczna sytuacja doprowadza ludzi do jeszcze gorszego stanu zdrowia. Jeśli nie dojdzie do zmiany paradygmatu w środowisku ludzi żyjących w stylu zachodnim, w środowisku profesorów, inżynierów, szefów koncernów i polityków, nasza cudowna planeta może zamienić się w pustynię pełną trujących, rosnących bez kontroli, genetycznie zmienionych roślin i martwych mórz. Twoja opinia, która stanowi część opinii publicznej i ma na nią wpływ, może okazać się bardzo ważna. Bowiem opinia publiczna jest dziś jeszcze jedynym czynnikiem, który działa hamująco na tych, którzy są odpowiedzialni za operatywność tego materialistycznego szaleństwa, a może nawet przekona ich o niesłuszności takiego postępowania. Oprócz rzetelnych informacji na temat charakteru i działania medycyny energetycznej, książka ta dostarczy Państwu wszelkiego rodzaju duchowej amunicji. Przedstawiłem Wam zaledwie fragment jednego z rozdziałów tej arcyciekawej książki, po to, ażebyście mieli okazję zgłębić całość jej tajników. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do następnej czytanki.